Ona rozmawia, czyli Agata Młynarska z kobietami o nowych otwarciach w życiu. Magdalena Prokopowicz jest jedną z najpiękniejszych kobiet, jakie znam. Jej kobiecość, tak jak wielu chorujących na raka kobiet, została wystawiona na najcięższą próbę. Gdy czuje się gorzej, maluje usta na czerwono, żeby odstraszyć raka. Przywdziewa barwy ochronne, a razem z nią wszystkie kobiety, którymi opiekuje się jej fundacja Rak and Roll. O nowych otwarciach w życiu rozmawiam dziś z kobietą, która otrzymała drugie życie. Uroda jest tak ważna dla, dla ciebie?
Nie wiedziałam tego, dopóki nie zachorowałam tak naprawdę.
Przecież kiedy chorujesz, to nie myślisz, żeby ładnie wyglądać.
No właśnie okazało się, że bardzo myślę, dużo bardziej niż kiedykolwiek wcześniej. Bo uroda, to co na siebie zakładam, jak się maluję, dodaje mi po prostu energii i pewności siebie.
I widzisz też, jak to zmienia te kobiety, które są w twojej fundacji, jak to dla nich ma wielkie znaczenie?
Totalnie je zmienia. To jest tak mała rzecz, która prowadzi kobiety od zewnętrzności do wnętrza. Najczęściej te kobiety, które dostrzegają w sobie piękno, zaczynają pracować nad swoją psychiką, z psychologiem, z psychoonkologiem. To jest jakieś totalne przeistoczenie. To, co ja widzę na co dzień w fundacji, jak bardzo one się zmieniają, właściwie mnie za każdym razem zaskakuje. To jest coś niesamowitego.
Dzień, który jest twoimi nowymi urodzinami, powinien zostać, tak uznałyśmy, mianowany Dniem Sukienki. Zrobiłaś z sukienki symbol fenomenalnej wiary w pokonanie raka. Nie po to przecież kupiłaś sukienkę, tak jak inne dziewczyny chorujące, żeby umierać. Yy, powiedz, dlaczego chciałaś yy, uczynić właśnie z sukienki taki symbol?
Myślę, że ta sukienka jest po prostu takim synonimem kobiecości. My, kobiety, też często zapominamy o właśnie tej sukience przysłowiowej. Nosimy spodnie, stajemy się coraz bardziej męskie. Natomiast ta kobiecość jest tak cudowna i tak urocza i no, to, to jest jakby biologicznie nasz świat, więc ta sukienka faktycznie stała się takim bardzo ważnym symbolem i jest coś takiego też w naszym życiu, w naszym życiu chorych ludzi, co powoduje, że jak idziemy do sklepu i kupujemy tą nową sukienkę, to daje ona nam siłę i wiarę, że no właśnie nie po to kupiłam tą sukienkę, żeby umrzeć. Co prawda te słowa akurat wypowiedziała kobieta, która również chorowała na raka, była to klientka Moniki Jaruzelskiej, która właśnie do niej to sformułowanie wypowiedziała. I Monika mi przypomniała ten tekst, który faktycznie stał się idealnym tekstem na i tytuł całego cyklu, i na ten symbol, z którym my wszyscy się, my wszystkie się utożsamiamy.
Kiedy jest źle, a choroba czyni spustoszenia, trzeba zawalczyć o kobiecość i urodę z jeszcze większą siłą. Powiedz, skąd ją brać? Od innych? Czy szukać jej w sobie?
Szukać jej w sobie, zdecydowanie szukać w sobie. Myślę, że Że choroba też jest takim momentem, kiedy właśnie szukamy wielu rzeczy w sobie, w innych, w ogóle szukamy. I poszukanie w głębi...
Przede wszystkim chyba szukamy ratunku.
Tak, szukamy ratunku i takiego celu, który nas będzie trzymał do życia i motywował do życia. Są to bardzo różne cele, bardzo różne momenty, bardzo różnie dochodzimy do nich. I, i właśnie myślę, że takie wejście jednak w siebie, czyli przestanie rozmyślania o tym, że właśnie ktoś na zewnątrz, że ktoś inny, że ten świat na zewnątrz, daje nam taką niezwykłą refleksję, że w nas jest tak bardzo dużo, tak bardzo my jesteśmy dla samych siebie tajemnicą, że jak zaczynamy wchodzić w te własne myśli, w to własne ciało, to tam są odpowiedzi na wszystkie pytania i tam jest ta siła, i tam są te cele i wszystko, co nam jest tak naprawdę do życia potrzebne.
Na stronach mojego portalu ona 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 kropka com dużo o twojej fundacji, dużo historii dziewczyn wstrząsających, wzruszających, pięknych, które pokazują siłę kobiet, a wśród nich zdjęcia Amazonek do kalendarza, pięknych kobiet, które zdecydowały się odkryć swoje ciało po mastektomii.
Mhm.
Wiele kobiet nie potrafi siebie zaakceptować, miewa myśli samobójcze, a nawet samobójstwa popełnia. Powiedz, jak po takiej operacji czuć się dalej kobietą, afirmować siebie?
To było dla mnie ciężkie doświadczenie, ale piękne, że ta kobiecość to nie są włosy, to nie są piersi, to nie jest to wszystko, co na zewnątrz, tylko to jest ta siła w nas.
Buntowałaś się?
Tak, ja miałam, wiesz, jakby zderzenie się z rzeczywistością po operacji jest bardzo bolesne dla każdej kobiety i tutaj myślę, że byłoby nieuczciwością mówienie, że już można zaraz się cieszyć tą kobiecością po operacji. Natomiast no mamy dwie drogi właściwie wtedy. Albo nie akceptować tego, jak wyglądamy i jeszcze obciążać się dodatkowo tym, bądź powalczyć o siebie i znaleźć tą kobiecość w sobie. Ja dzięki temu, że straciłam właściwie te atrybuty zewnętrzne kobiecości, odkryłam właśnie tą kobiecość, której ja nigdy nie znałam, której, o której istnienie w ogóle nigdy nie, widzia- nie wiedziałam.
To znaczy?
To znaczy tą siłę kobiety wewnątrz, że to jest tak, że ja muszę się ze sobą dobrze czuć, a wtedy inni czują się też dobrze ze mną.
No ale też piękne dłonie, które zawsze masz kolorowo zadbane, piękne nogi, ciało.
Tak, tak, tak.
Ale świat chce widzieć w nas seksbomby. Kobiety, które przeszły mastektomię, nie są seksbombami, czy też mogą nimi być.
No właśnie, ja uważam, że mogą nimi być. Też właśnie widzę wiele kobiet, przysyła do mnie zdjęcia swoje po mastektomii. Są to tak seksualne zdjęcia czasami, tak erotyczne właśnie, zwracające uwagę na pupę, na inne inne części ciała, które mamy.
Tak, no u mnie na portalu, na ona, ona, ona można zobaczyć te zdjęcia, one są poruszające, ale jaki był ten moment, kiedy zobaczyłaś siebie pierwszy raz? Przepraszam, że o to pytam, ale jestem naprawdę ciekawa.
Dramatyczny. To był dramatyczny moment. Ja, jak byłam w szpitalu, jeszcze nie mogłam na siebie patrzeć. Jak mi zmieniano opatrunek, to odwracałam głowę. Wiedziałam, że muszę sama zdecydować, kiedy nadejdzie ten czas, że spojrzę na siebie. To było w domu, kiedy musiałam zmienić ten opatrunek sama. I to był taki moment, kiedy no, płakałam, szlochałam. Wtedy akurat to był jeden z nielicznych momentów, kiedy dużo um, pomógł mi y, mój mąż, który przyszedł i dotknął tego miejsca i powiedział mi to, co ja dzisiaj sama powtarzam, czyli słuchaj, to jest kawałek ciała, który oczywiście, że jest ważny dla każdej kobiety, ale on nie powoduje, że jesteś kimś innym. Jesteś tą samą kobietą, którą byłaś wcześniej.
Cudowne usłyszeć coś takiego z ust człowieka, którego kochasz.
Mm.
Bardzo wspierające.
Bardzo. To był dla mnie kluczowy moment.
Po ponad roku pracy udało się twojej fundacji wydać wzruszający, piękny, naprawdę cudowny album. Album niezwykły, bo opowiadający historię dziesięciu chorych na raka kobiet, które stanęły przed dramatycznym dylematem. Ratować siebie czy dziecko. Boskie matki. Dokonały wyboru niemożliwego. Ratowały siebie i dziecko i leczyły się, będąc w ciąży. To jest prawie tragiczny wybór.
Tak, to jest, wiesz, sama choroba jest czymś już niezmiernie ciężkim. Natomiast informacja o tym, że jeszcze dodatkowo jesteś w ciąży, no powoduje, że świat się trochę wywraca, znaczy nie trochę, totalnie wywraca się do góry nogami. Wszystko wiruje. Natomiast to, co było moim celem i właściwie to był pierwszy impuls do założenia fundacji, to jest to, że jest ktoś, kto powoduje, czyli lekarz, który daje ci szansę na to, żeby ratować i siebie, i twoje dziecko. Ja jeszcze po urodzeniu Leosia byłam świadkiem tego, że nawet lekarze o tym nie wiedzą, że można ratować i kobietę, i dziecko. I słyszałam o takich sytuacjach, kiedy kobiety usuwały dziecko.
Powiedz mi, ile Leonek ma dzisiaj lat?
Cztery i pół, prawie pięć.
Czy w jakikolwiek sposób rozmawiasz z nim o tym, co przeszłaś, w jakim byłaś stanie, rodząc go? Czy rozmawiacie o tym, że jesteś chora? Czy on wie o tym, że ma chorą mamę?
Właśnie zaczyna pojawiać się ten moment, ponieważ ja go oczywiście nigdy nie, odgradza, nie odgradzałam od choroby, ale jednak małe dziecko ma inną percepcję, inaczej to postrzega. Natomiast dzisiaj przychodzi mu zderzać się ze światem zewnętrznym, kiedy ktoś komentuje, że mama nie ma włosów, że mama zmienia fryzury. I zaczynam z nim rozmawiać, ponieważ on porusza na przykład, dzieci te poruszają też temat śmierci. Ostatnio usłyszał od swojej rówieśniczki, że twoja mama umrze, bo ma raka.
I dzisiaj trochę zaczynam inaczej z nim rozmawiać i tak naprawdę ten cały proces takiego świadome, świadomej rozmowy jest jeszcze przede mną z nim. Jak mu to wytłumaczyć, żeby jednocześnie to nie było dla niego przytłaczające, tylko stało się tak jak dla mnie po prostu no, jakąś częścią naszego życia, która jest taka, a nie inna.
Pamiętasz ten dzień, kiedy się urodził?
Tego nie zapomnę nigdy. To był, no, to jest adrenalina, na której ja, że tak powiem, jadę.
Byłaś przecież tak wyczerpana chorobą. Magdo, to było niesamowite.
Nie, ja wstałam, siedziałam po, po turecku sześć godzin po, po cesarskim cięciu, co w ogóle było niemożliwością. Ja no, od tamtego czasu praktycznie nie siedzę, jestem w ciągłym ruchu. Jak wychodziliśmy ze szpitala, pojawiły się, mam zdjęcie, mam dokumentację tego, były na niebie dwie tęcze. No i Leoś <laughs> właściwie jest taką, jest osobą, która uratowała mi życie, dała mi motywację do życia, a ja dzisiaj robię wszystko, żeby jego świat był pięknym.
Jak ta tęcza, tak. Po której przyszedł do ciebie na świat. Przecież lekarze mówią właśnie o tobie, że wyglądasz na całkowicie zdrową. I ja teraz patrząc na ciebie, chociaż przyszłaś tutaj po kolejnej chemii, widzę osobę kolorową, piękną, w peruce z długimi włosami, wyglądasz jak hipiska, masz pięknie umalowane oczy. To cię trzyma? Tego się trzymasz? Wypracowałaś w sobie taką dyscyplinę myślenia o sobie? Jak to się robi? Można się tego nauczyć?
To są długie lata terapii, ponieważ ja chodziłam na terapię przez pięć lat. Do dzisiejszego dnia pracuję nad sobą. Bardzo dużo czasu poświęcam na taką rozmowę wewnętrzną ze sobą, na refleksję, czytanie, słuchanie ludzi. Także myślę, że to jest długi proces, ale na pewno jest to proces, który no, daje wymierny efekt na wiele lat. No, myślę, że, że, że do końca moich dni dzięki temu, ile pracy włożyłam w to, będę czerpała korzyści z tego, że dzisiaj jest tak, że no jak dowiaduję się, że znowu muszę wziąć kolejną chemię, bo coś tam jest nie tak. Mam oczywiście chwilę, kiedy jestem zdenerwowana, kiedy boję się, ale za chwilę, właściwie ostatni taki moment zabrał mi trzy minuty. Weszłam do windy, zaczęłam się modlić, wyszłam i już byłam w stanie rozmawiać z, ze swoją panią onkolog bardzo otwarcie. Zapytałam ją, czy mam się żegnać z rodziną, czy mam żyć, na co usłyszałam mm, informację, że no żyje pani, przekroczyła pani wszystkie statystyki, więc proszę żyć dalej tak, jak pani żyje.
Dlatego właśnie powstała fundacja, żeby nie zostać zupełnie samą, czy żeby pomóc innym kobietom przekraczać statystyki.
Myślę, że fundacja powstała dlatego, że dojrzałam do tego, żeby pomagać innym, bo tak czasami rzucamy, właściwie od dziecka jesteśmy uczeni tego, żeby pomagać innym i ja nie do końca wiedziałam, co to znaczy pomagać innym. Jakieś miałam zawsze myśli, żeby pójść do domu dziecka, pomóc jakiemuś dziecku. Natomiast de facto to było tak, że świat zewnętrzny narzucał mi to, że ja powinnam pomagać.
Po swoich doświadczeniach poczułam, czym tak naprawdę jest pomaganie, że można pomagać w taki sposób, że to nie kosztuje mnie nic, to daje mi tylko i wyłącznie radość. Oczywiście są momenty trudne, kiedy na przykład umierają nasi podopieczni. Natomiast to jest taka po prostu wszechogarniająca chęć pomocy, która jest jakby taka zsynchronizowana ze mną.
Oto niezły scenariusz na film. Zachorowała na raka i zostawił ją facet. Nie wytrzymał napięcia, nie poradził sobie z przerażeniem. Poznała drugiego. Jak uwierzyć, że ten da radę? Znali się kilka dni. Kiedy powiedziała mu o chorobie, po kilku tygodniach on napisał es em es. Chce się z nią ożenić i mieć dzieci. Ona miała wyznaczoną datę operacji, usunięcie obu piersi, potem ostra chemia. Zdecydowała nie. Jak otwierać nowe życie z mężczyzną, dla którego za chwilę przestanie się być kobietą? Rodzina, znajomi złapali się za głowę. Jak można? Okazuje się, że można i nie jest to scenariusz, tylko twoje życie.
Tak, tak dokładnie było. Był to piękny czas, wyjątkowy, co wcale nie oznacza, że nasze życie dalej było taką bajką. Jednak rzeczywistość była rzeczywistością. Natomiast faktycznie spotkałam mężczyznę, który zaakceptował to, że jestem chora.
Wstydziłaś się tego na początku, że jesteś chora?
Bardzo, bardzo. Wstydziłam się tego, że jestem chora. Wstydziłam, znaczy miałam też taki wzór, ponieważ moi rodzice chorowali na raka oboje. Moja mama chorując na raka totalnie się wstydziła siebie. Ukrywała się przed znajomymi, przed rodziną, nie chciała, żeby jej robić zdjęcia. Bardzo mocno zamknęła się w sobie, więc to był taki automatyczny wzór. Nie chciałam, żeby ktokolwiek wypowiadał w mojej obecności słowo rak. Wręcz nawet na początku naszego związku z Bartkiem zabroniłam mu z kimkolwiek rozmawiać na temat mojej choroby. Dzisiaj oczywiście trochę śmieję się z tego, ale no, odzwierciedlało to właśnie stan, w jakim ja byłam. Wstydziłam się, że zachorowałam, bo myślałam, że jestem gorsza przez to, że jestem chora.
A Bartek przecież mało tego, że afirmował ciebie jako kobietę, to także zostawiał ślady twojej kobiecości. Fotografował cię w chwilach, kiedy dotykałaś nieba i kiedy spadałaś na dno piekła. Zmasakrowane miejsce po biuście, goła głowa, wymęczone ciało i brzuch, w którym rosło nowe życie. Jak się czułaś z tymi fotografiami?
Czułam się fatalnie, kiedy one były robione. To był mój pomysł, natomiast kiedy on zbliżał się z aparatem i ja czułam się tak bardzo nieatrakcyjna jeszcze wtedy, to w pewnym momencie zresztą powiedziałam stop, bo myślałam, że on się fascynuje moją brzydotą. Natomiast dziś, jak patrzę na te zdjęcia, bardzo żałuję, że ich jest tak niewiele, ponieważ one są przepiękne. Myślę, że niektóre mogłyby być okładkami Vogue'a. Nie dlatego, że jestem piękna, tylko dlatego, że te zdjęcia są piękne.
Ale ty jesteś piękna.
I
Co podkreślam za każdym razem. <laughs>
I, yy, i tak jak mówię, dzisiaj żałuję, że jest ich tak niewiele. One jeszcze nigdy nie zostały nikomu pokazane, natomiast mam nadzieję, że kiedyś zrobimy z nich użytek, jakąś wystawę, jakieś może wspomnienie, które będzie pokazywało, że właśnie to był ten stan, kiedy ja czułam się tak fatalnie, natomiast de facto wyglądałam pięknie.
Powiedziałaś kiedyś, że ta miłość z Bartkiem to była miłość od pierwszego dotknięcia, że Bartka znałaś bardzo długo, zanim dotknął cię po raz pierwszy. Jakiego rodzaju było to dotknięcie?
Dotknięcie do dłoni. <laughs> Dotknęliśmy się rękoma i ja faktycznie pierwszy raz w życiu zresztą ja zakochałam się na zabój. I myślę, że tam gdzieś to moje uczucie, miłość trwa do dzisiejszego dnia, choć no, od dłuższego czasu mamy totalny kryzys i nie wiem, czy będziemy razem, ale, ale gdzieś to cały czas wszystko ze mną jest i ja bardzo się cieszę, że też zobaczyłam, że potrafię kogoś tak kochać, że ta miłość jest tak wszechogarniająca, że jest dokładnie i że jest też we mnie bez względu na to, co się dzieje między nami.
I że jest poza cielesnością.
Bo wiemy, że życie zwykłych ludzi nie jest łatwe, a co dopiero życie z taką totalną chorobą.
Prawdopodobnie jest tak, że żyjesz z dnia na dzień.
Staram się. Staram się skupić na tym, że żeby żyć pełnią życia w taki sposób, że myślę, że być może ten dzisiejszy dzień jest moim ostatnim i muszę zrobić wszystko, żeby go przeżyć w totalnym szczęściu i tak, jak bym chciała.
Dziękuję ci bardzo za to spotkanie.
Dziękuję bardzo.
A ja już nie mogę się doczekać na maile od was. Ona rozmawia małpa radiopin kropka p l. Piszcie. A jeżeli chcecie pogadać, to zapraszam na forum mojego portalu w w w kropka onaonaona kropka com. Nie tylko możemy pogadać, ale także będziecie mogły przeczytać o Magdzie Prokopowicz, dowiedzieć się więcej o jej fundacji Rak and Roll. Do zobaczenia w pięknych stronach kobiety.